Is everyone trying to kill you?
It kinda seems like it.
Halo Infinite to bardzo trudny orzech do zgryzienia. Z jednej strony jest to najlepsze Halo od czasów czwórki, z drugiej strony jest to Halo jak żadne inne, pokazujące, jak wiele rzeczy nie dowieziono i jak wiele rzeczy wycięto. Halo Infinite wprowadza szereg nowych mechanik. Namiastkę er pe gów, gdzie mamy szereg umiejętności, które z czasem możemy ulepszać wraz ze znalezieniem odpowiedniego ekwipunku, nazwanego tutaj Spartan Core, po samą mechaniczną mechaniczność, czyli osławiony już, e, łańcuch, którym strzelamy sobie w skałę i przeciwników, e, umożliwiając nam wertykalną podróż z góry do dołu, jak i eh, ubijanie przeciwników.
Yeah. Yeah, baby! <laughs> Yeah.
Muszę przyznać, że jeżeli opanuje się bardzo sprawne posługiwanie harpunem, to naparzanka jest nader przejrzysta, bo nabiera niesamowitej dynamiki między strzelaniem, granatem a strzałem z harpunu. E, dynamika potyczek jest niezwykle emocjonująca, przypominająca trochę duże starcia w ramach multiplayera. I generalnie jeśli jesteście fanami mechaniki, e, z poprzednich odsłon Halo, to Infinite zdecydowanie Was nie zawiedzie. Należy wspomnieć, że moja recenzja koncentrować się będzie na singlu. O multi powiedziano już bardzo wiele, e, i nie starczyłoby mi ram tej recenzji, żeby rozłożyć kolejne iteracje multiplayera, e, Infinite na części pierwsze. W związku z tym, e, skupiam się na singlu, który jest dla mnie creme de la creme, a więc do przodu. I zaczynając od przodu, Halo Infinite proponuje bardzo ciekawe rozpoczęcie, mm, historii. Oczywiście nie mogę powiedzieć, bo to będą spoilery, ale bardzo sprawnie, dynamicznie i czasem nawet chirurgicznie wypluwa, mm, z siebie bardzo, a, równe pole walki, resetując to, co było w wcześniejszej odsłonie i oferując zupełnie nowe starcie z przeciwnikiem, którego można było przewidzieć, ale który nie zawodzi.
What did he
W tym miejscu należy przełknąć pierwszą łyżkę dziegciu, którą należy rozpatrywać w szerszym kontekście. Jeżeli pamiętacie czwartą odsłonę Halo, jeśli pamiętacie piątą odsłonę Halo, to szybko rozpoznacie wzorzec, który jest też charakterystyczny dla Infinite. Oto w czwartej części mamy do czynienia z pewnymi mechanicznymi przeciwnikami. Halo cztery się kończy. Zaczyna się Halo pięć, które tak naprawdę jednoznacznie nie mówi nam, co stało się z tymi mechanicznymi przeciwnikami, gdzie mamy nowych przeciwników w postaci zbuntowanej, a w zasadzie zbuntowanych sztucznych inteligencji, by teraz zostać wrzuconym w ramy szóstej odsłony Halo, gdzie, no właśnie, znowu nie wiemy, co tak się stało, co tak naprawdę stało się z wcześniejszym przeciwnikiem, czyli sztucznymi inteligencjami, i przedstawiony nam, przedstawiony nam zostaje kolejny nowy przeciwnik, o którym... Ech, spoiler.
That's stupid! You're stupid! Stop being stupid!
Oznacza to, że kolejne odsłony nie są bezpośrednimi kontynuacjami sensu stricte. Są rozwinięciem wątków, które były zaprezentowane we wcześniejszych odsłonach, ale jeśli szukacie głębszych odpowiedzi na temat tego, co stało się we wcześniejszych odsłonach, to są one oferowane w tak zwanym Extended Universe, czyli komiksach, książkach, czasem serialach, albo jakichś wstawkach na stronie producenta. No nie jest to narracja, której ja bym sobie życzył, bo fajnie by było, żeby wszystkie informacje skoncentrowane zostały w medium, które jest nam prezentowane, w tym przypadku grze. No ale chyba jestem zbyt wymagający.
No shit.
Wspomniałem o początku i myślę, że o tym początku będę w stanie powiedzieć bez dużych spoilerów. Otóż okazuje się, że Master Chief nie jest niepokonany. To jest bardzo ciekawy asumpt do dalszego rozwoju narracyjnego. A początek bardzo mi się podobał, no i oczekiwałem na zupełnie nowe doznanie, nowego rozwoju fabularnego i nowych możliwości. Czy dostałem je? Tak se. No i o tym za chwilę. Twórcy dokonują miękkiego resetu części piątej w części szóstej. Nie mogę powiedzieć nic więcej, bo byłby to duży spoiler. Dość powiedzieć, że szóstka oferuje bardzo szeroki wachlarz możliwości w zaprezentowaniu relacji Master Chiefa i Cortany, to znaczy co jeden znaczy dla drugiego i odwrotnie. No i na początku wydaje się, że właśnie taką ścieżką będziemy szli.
No a potem okazuje się, że trze- grę trzeba było ratować, sklecić ją po katastrofie, jakim był reveal w zeszłym roku. No i to widać, słychać i czuć. Bo o ile w ramach gry uświadczycie coś takiego jak misje poboczne, czyli e, wyzwalanie kolejnych baz i likwidację ważnych celów przeciwnika, to kiedy to zrobicie i ta aktywność będzie już za wami, to bardzo szybko okaże się, że główny wątek fabularny jest naprawdę krótki. Co więcej, wydłużony w sztuczny sposób, bo mm, misje należące do głównego wątku fabularnego nie są zawarte w otwartym świecie, tak jak ma to miejsce z misjami pobocznymi. To znaczy, że te misje są linearne, zazwyczaj gdzieś pod ziemią i musimy dotrzeć z punktu A do punktu B, a im dalej w las, tym okazuje się, że od punktu A do punktu B jest pierdyliard przeciwników, którzy są coraz silniejsi i jest to zwyczajnie młóćka schowana za kolejnymi cutscenkami, żeby była kolejna młóćka, gdzie są jeszcze silniejsi przeciwnicy i tak copy-paste, copy-paste, copy-paste.
No! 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 Pas ça! No! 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 No!
Szybko okazuje się więc, że to, co było doskonałą możliwością do tego, by eksplorować relacje między Master Chiefem a Cortaną, zredukowane jest do kilkunastu cutscenek, które tak naprawdę nie wyjaśniają drogi Cortany, a wyjaśniają, nazwijmy to, ostatnie sześć miesięcy jej działań od e, początku zaprezentowanych działań w Infinite. Trochę mało. Sama siła więzi, relacji między Cortaną a Master Chiefem jest też tutaj zaprezentowana trochę po łebkach i znajduje swoje zwieńczenie tak naprawdę na końcu gry. No i nie jest tego dużo. Mm. Tak naprawdę, jeżeli rozpatrujemy grę w kontekście tempa narracyjnego, to mamy tutaj początek, który jest szalenie interesujący. Mamy tutaj e, misje poboczne, które można rozpatrywać jako środek gry. No i końcówka, która zdaje się zapierdzielać jak Korzeniowski po złoto, żeby zamknąć fabułę. No to jest szalenie drażniące. Na przestrzeni kolejnych godzin spędzonych grą widać, czego zabrakło, a w zasadzie na co zabrakło czasu. Miały być zróżnicowane środowiska typu pustynia, może nawet jakieś lodowe przestrzenie. Dupa. Nie ma. Mamy coś a la sawannę z drzewami i to wszystko, co uświadczycie.
O ile faktem jest, że misje poboczne są, to po wyzwoleniu dwóch baz i zabiciu trzech ważnych celów okazuje się, że gra nigdy poza to dalej nie wyjdzie. Choć samo strzelanie i oczywiście ubijanie kolejnych celów jest całkiem przyjemne, przyjemne, to trudno nie oprzeć się wrażeniu, że twórcy nie wyszli przesadnie daleko poza początkowy koncept tego typu aktywności. Czyli mamy cel, musimy go zaciukać, mamy bazę, musimy ją uwolnić. I w zasadzie tyle. Powtórz to jeszcze raz, powtórz to jeszcze raz, powtórz to jeszcze raz, powtórz to jeszcze raz i tak dalej, i tak dalej.
What is this shit?
Graficznie jednak grę należy pochwalić. Jeżeli mieliście tyle szczęścia, tudzież nieszczęścia, żeby zobaczyć e, owiany już mm, niechlubną sławą trailer sprzed roku, to trudno nie zauważyć, że gra przeszła olbrzymi progres graficzny i to zdecydowanie na plus. Wielkim plusem jest również oprawa muzyczna, która bardzo dobrze wkomponowuje się w charakterystykę terenu, w ważkość zdarzeń, podbudowuje wydarzenia, jak i akcje. Jest zdecydowanie atutem gry i słucha się jej bardzo przyjemnie. Zaskakuje również stabilność samego buildu. Zdarza się, że nowe releasy, mówiąc delikatnie, potrafią bardzo przygrzmocić w tym departamencie, a Halo działało mi nie tylko płynnie, ale nie zwieszało się, nie robiło hard crashy, było płynne, przyjemne dla oka i nie sprawiało żadnych groźnych i uciążliwych problemów, co znowu w dzisiejszych czasach jest zdecydowanie zaletą. Trudno jednak uciec od wrażenia, że ostatnie etapy gry to jest zwyczajnie cringe, kiedy musimy ubić jednego bossa, potem następnego, potem następnego, a między nimi są kolejne fale przeciwników, które są coraz silniejsze i nie ma w tym absolutnie żadnej wariancji prócz zmieniającej się skórki przeciwnika. Mam nieodparte wrażenie, że pomimo tego, iż Infinite jest grą naprawdę dobrą, dostarczającą bardzo dużej ilości zabawy, między innymi dzięki audiologom, które jesteście w stanie znaleźć na całej mapie, prezentując dodatk- opis dodatkowych zdarzeń, które działy się w ramach głównej fabuły, i szukanie i znajdowanie ich jest sporą przyjemnością, choć oczywiście przydałaby się mm, jakaś możliwość ich lokalizacji, bo tak na dobrą sprawę szukacie ich w większości na ślepo, przynajmniej w kontekście mapy kampanijnej.
o tyle jest tego naprawdę mało, kiedy tą cytrynę już się wyciśnie. Jest to gra, która, tak jak wspomniałem na początku, nigdy wcześniej w ramach serii nie prezentowała tego, czym e, dana iteracja mogłaby być, a czym jest. Halo Infinite, wziąwszy pod uwagę e, problemy w rozwoju gry, jest przykładem tego, że nawet bardzo silnie tonący projekt można uratować i dowieść do portu. Jednocześnie jest grą, która pokazuje dobitnie i bardzo boleśnie, czym mogłaby być, a czym jest. A ja zachęcam do sprawdzenia pozostałych materiałów na kanale, a także subskrypcji. Dzięki za dziś. Widzimy się w kolejnym odcinku.